Rodzaje grzybów.
Powiem e, koźlarz.
Muchomor.
Prawdziwek.
E, kurka.
O, fajnie. Pieczarek to
Pieczarka, no.
Pieczarka, no.
pieczarka. Mm, super.
E, maślak, nie wiem, czy to zaliczyć. No, maślak.
Jest maślak, wziąłeś mi maślaka.
E, nie wiem, jak to się fachowo nazywa.
E, to ja powiem koźlarz czerwony.
Ja teraz bym musiał zagrać po niemiecku. Pfifferling.
<laughs> Jak? Dobra, idź, idź.
P F, P F. Halo, nie, nie ma. P F i teraz po polsku poproszę.
Pieprznik.
No dobra.
Ha, pieprznik!
No.
Eee...
To jest kurka, to ja mówiłem.
Nie, pieprz, pieprznik.
<laughs> No pieprznik to kurka. No dobra, no, no to nazwy są różne.
Pieprznik to kurka?
Nie, niemożliwe.
Tak. <laughs> Nie.
Serio?
Pieprznik jadalny i kurka to ta sama roślina.
Mm, roślina,
<laughs>
Żart.
grzyb to... Dobra, e, to ja powiem kania.
Kuba.
Kurde, to było moje.
A, jest.
E, muchomor sromotnikowy.
Ten, e, szatan. Goryczak jakiś tam szatan, nie? To znasz.
No. To ja mogę powiedzieć podsosnowa równie dobrze.
To ja powiem grzyb łazienkowy. <laughs>
Co to jest? <laughs> Kurwa.
<laughs>
Dobra, myślę, że jest taki gatunek, to po prostu... O, grzyb ze stóp.
Grzyb łazienkowy.
No tak, jeszcze stół.
<laughs> Grzyb łazienkowy.
Przebij to, kurwa.
<laughs> Pieczarkowa.
Było.
A to już danie.
No, ale już powiedział pieczarki. Nie, no dobra, ja bym uznał remis, bo szczerze już nie wiem, gdzie już się odkleiliśmy.
Dobra, no. No.
<laughs> Mój grzyb.
Ty rydza miałem, rydz.